Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale I Love Exotic. Exotic. W dzisiejszym odcinku będzie to odcinek właśnie o roślince. No i właśnie o jakiejś roślince Wam opowiem. Tylko że zamiast po prostu zdjęć przy faktach, będę tę roślinkę pokazywał, po prostu sobie na filmie Wam ją nagram, aby fakty były mniej, aby fakty były po prostu lepsze. Będziemy po prostu kamerować roślinkę dookoła, będę Wam jakieś tam rzeczy o niej pokazywał, no a w tym czasie będzie słychać wszystkie fakty o tej roślinie. Także myślę, że to wszystko lepiej wyjdzie, jak po prostu zwykłe zdjęcia. No a co? My nie przeciągając, ja zapraszam do subskrypcji i łapek w górę tam na dole, a my nie przeciągając, zabierajmy się do roślinki. A oto nasza roślinka, czyli Crasulla ovata, drzewko szczęścia potocznie. Jest to roślinka, która nie potrzebuje tak dużo podlewania, podlewa się ją raz na 2 tygodnie, ale to wszystko zobaczycie w faktach, tak ona wygląda. Ją też zobaczycie dokładniej w faktach, jakieś może zbliżenia, coś w tym stylu. Także zapraszam serdecznie do faktów. A jeszcze Wam tylko powiem, że zakupiłem ją w Ikei. No, Crasulla ovata, drzewko szczęścia, trzeba podlewać bardzo rzadko, ponieważ nie potrzebuje ona ciągłego podlewania, podlewa się ją około raz na 2 tygodnie. Także co, ja dalej nie przeciągając, zapraszam do faktów o tej roślince. No i zobaczcie oczywiście, jak to wszystko wygląda. A i jeszcze bym zapomniał, żebyście wpadali na mojego bloga I blog exotic. Na dole w opisie jest właśnie link do tego bloga. Także bardzo, bardzo serdecznie zachęcam do wpadania na mojego bloga. No a co? My przechodźmy do faktów. Witam w faktach i przechodźmy do tych faktów właśnie. Grubosz jajowaty, powszechnie znany jako roślina jaditowa, roślina szczęścia, roślina pieniędzy lub drzewo pieniędzy, i jest soczystą rośliną o małych różowych lub białych kwiatach, która pochodzi z prowincji KwaZulu, Natal i Eastern Cape w południowej Afryce i Mozambiku. Jest powszechny jako roślina doniczkowa na całym świecie. W dużej mierze jego popularność wynika z niskiego poziomu potrzebnej opieki i właśnie ta niski poziom potrzebnej opieki jest właśnie tym, że ta roślina jest bardzo popularna. Jadietowa roślina jest wiecznie zielona, czyli zawsze jest zielona.
Z grubymi gałęziami. Ma grube, błyszczące, gładkie liście, które rosną w przeciwnych parach wzdłuż gałęzi. Liście są bogate w nefrytową zieleń, chociaż niektóre mogą wydawać się bardziej żółto-zielone. Niektóre odmiany mogą mieć czerwony odcień na brzegach liści pod wpływem silnego światła słonecznego. Nowy wzrost łodyg ma ten sam kolor i konsystencję co liście. Z wiekiem stają się zdrewniałe i brązowe, a roślina rośnie do 2,5 metra, a podstawa jest zwykle słabo rozgałęziona. Moja akurat jest rozgałęziona, a w większości powstaje główny pień o średnicy do 6 cm. No i teraz co się uprawia. Jako sukulent Crasulla ovata wymaga niewielkiej ilości wody i latem jeszcze mniej zimą. Jest podatny na nadmierne podlewanie, szczególnie w zimnych porach roku. Nadmierne podlewanie może spowodować opadanie liści i gnicie korzeni. Z drugiej strony brak wody może go również uszkodzić. Powinna być uprawiana w porowatym podłożu z dobrym drenażem, który zmienia się w zależności od klimatu, w którym jest uprawiana. Wymaga około 4-6 godzin bezpośredniego nasłonecznienia lub średniego zacienienia przy jasnym świetle. W rejonach o łagodnej pogodzie może wytrzymać lekki mróz pod warunkiem, że podłoże jest suche. No to co? To tyle z faktów, informacje zaczerpnięte z Wikipedii. To tyle z faktów i zapraszam do odcinka. No, także co? Fakty jak zawsze ciekawe. Mam nadzieję, że dużo bardziej Wam się podobały. Pamiętacie, jak wprowadziłem te fakty takie bardziej z emocjami, nie takie normalne, lektorskie czytane, tylko po prostu takie bardziej z emocjami. No to mam nadzieję, że te fakty jeszcze bardziej Wam się podobały, no bo obkamerowałem jednak tę roślinkę, pokazałem Wam ją, jak to wygląda. Także mam nadzieję, że te fakty jeszcze bardziej Wam się spodobały. No a my co, nie przeciągając, zapraszam do subskrybowania kanału i łapek w górę tam na dole, tak jak już wcześniej mówiłem. I jeszcze raz się powtórzę, wpadajcie na mojego bloga I Blog Exotic, link w opisie. No a co? No nie będziemy chyba przyciągać tego odcinka. Zapraszam na inne filmy na moim kanale. Będzie można je sobie zobaczyć właśnie w karcie we filmie na samym końcu i tam możecie wpadać na jakieś inne filmy. A co? A ja się z wami żegnam. Cześć!